Dzień dobry, nazywam się Marta Jankowska, jestem mieszkanką Rembertowa. Zawodowo zajmuję się finansami i księgowością, natomiast na co dzień jestem żoną i mamą trzech wspaniałych chłopaków, Igora, Wiktora i Teodora. W moim czasie wolnym hobbystycznie zajmuję się malarstwem. Co prawda przy trójce dzieci nie jest to łatwe do pogodzenia, także wykorzystuję każdą wolną chwilę, żeby, żeby móc malować. Sztuką interesowałam się tak naprawdę już od szkoły podstawowej. To wtedy stawiałam swoje pierwsze kroki, jeśli chodzi o rysunek i malarstwo. No ale gdzieś po drodze w życiu jednak powróciła ta tęsknota do sztuki, do, do malarstwa. A przy okazji zrodziła mi się myśl, że jeżeli mi wyjdzie coś całkiem sympatycznego, to może po prostu powiesimy to w domu. No i tak też się stało. Zaczęłam malować. Powoli, po kolei obrazy pojawiały się na ścianach. W międzyczasie gdzieś znajomi zobaczyli, że, że się tym zajmuję i podpytywali, czy a może bym coś dla nich na, namalowała. Więc teraz obrazy maluję tak naprawdę na potrzeby własne, czyli zdobią ściany naszego domu i ewentualnie dla rodziny czy znajomych, którzy poproszą mnie o to albo dostają po prostu taki obraz w prezencie, na przykład urodzinowym. Zachęcam wszystkich z Państwa, żebyście właśnie spróbowali zrealizować takie swoje pasje i marzenia, bo pozwala to nam oderwać się od tej naszej codzienności, od codziennych nawet trosk i zmartwień i przenieść w taki świat właśnie naszej wyobraźni i pozwala właśnie zapomnieć o tym codziennym życiu. Ponieważ zauważyłam, że tą moją pasją już interesują się moje dzieci, bo też co widzą, że maluję, to pytają: mamo, czy my też możemy? Pomyślałam, że może nie jest to zły pomysł, żeby udać się do przedszkola mojego średniego syna i zaproponować coś w formie warsztatów. Panie uznały też, że to jest doskonały pomysł, więc w ostatnim czasie właśnie wybrałam się na zajęcia do naszego przedszkola numer sto sześćdziesiąt i poprowadziłam takie warsztaty malarskie dla najmłodszych. Dzieci naprawdę słuchały, zdumiona byłam, że tak chłoną tą całą wiedzę i później miały okazję same namalować takie niewielkie obrazki dwadzieścia na dwadzieścia.
I powstały takie małe dzieła sztuki, które dzieci podarowały babciom i dziadkom z okazji ich święta. Po warsztatach nawet kilkoro rodziców zadzwoniło osobiście podziękować i powiedziało, że już byli w, w sklepie, kupili dzieciom płótna i farby, bo dzieci chcą dalej malować w domu. Także naprawdę warto dzielić się swoją pasją i wyrazić siebie, właśnie te swoje emocje, te swoje przemyślenia. Jedni nanoszą to na kartkę papieru w postaci pisania wierszy czy piosenek, a inni mogą właśnie stworzyć takie obrazy, które będą wyjątkowe, bo będą po prostu nasze.